Wypuszczę was, jeśli podacie mi jakąś odległość i nie będę wiedział, ile to jest. W przeciwnym wypadku was zabiję.
12 mil morskich.
Wiem, ile to jest.
Rok świetlny.
Wiem, ile to jest. A ty?
W chuj daleko.
Wytłumacz mi to.
Widzisz tamto drzewo?
Tak.
To jeszcze w pizdu za nim.